W stołówkach szkolnych takich jak ta podaje się codziennie setki obiadów głodnym uczniom. Obiadów, które kosztują za porcję nie więcej niż cztery złote. Szanowni Państwo, znów jesteśmy w Wierzbicy, w klasycznej kuchni szkolnej, którą oczywiście dowodzi Pani Ania. Kłaniam się ponownie.
Witam.
Jadąc do Was, zastanawiałem się, czy ja mogę też mieć jakiś pomysł, jakiś przepis, w którym nie przekroczę magicznej sumy czterech złotych, a jednocześnie będzie to coś pysznego, coś, co z chęcią zjedzą uczniowie w Waszej szkole.
Tak, prosimy, skorzystamy.
I wymyśliłem. Jest coś, co się nazywa serniczki. To przepis z Ukrainy, składa się z najprostszych elementów. Wspaniałe placki, które będą smakowały jak ciasto, jak sernik pieczony. Robić?
Robić.
Bardzo prosta sprawa. Zaczynamy oczywiście od twarogu, który powinien być tłusty. Proszę nie martwić się, ręce mam umyte, dlatego y, mogę mieszać ciasto dłonią własną. Mamy pięćset gramów twarogu i sypię mniej więcej szklankę manny. Jest szklanka? Czy jeszcze trochę?
Jest, jeszcze troszkę może.
Już?
Tak, tak, tak.
No to jeszcze.
Wystarczy.
Dobra. I proszę Państwa, do tych dwóch składników dołącza trzeci w postaci jaj. Jeśli są bardzo duże, wystarczą dwa. Jeżeli są średniej wielkości, dajmy trzy sztuki. Oczywiście jaja zostały umyte i sparzone. To strasznie ważne jest, prawda?
Oczywiście, tak, tak. Tak, tak, tak.
A to nie jest tak, że musicie używać jaj w proszku. Nie, nie jest taka konieczność.
Nie, absolutnie.
Bo bywają takie rzeczywistości, w których świeże jajo nie jest możliwe.
No, bynajmniej my nie używamy.
Dobra, i teraz tak. Daję tylko odrobinę soli, solidną szczyptę i wszystko razem szybko wyrobię w ciasto. Manna powinna sprawić, że nam się ono połączy. Szybciutko twaróg, ani łyżki mąki, co jest ciekawe i dziwi różnych ludzi, którym serwuję.
No właśnie.
Otóż manna spełnia fantastyczną, wiążącą funkcję. O, i zobaczcie, takie ciasto, ono może zawierać grudki twarogu, aby tylko mannę ładnie wprowadzić w tę strukturę. I tak, tutaj mamy mąkę, ostatnią fazę.
Mąkę.
Możemy rozpalić już ogień pod patelnią?
Możemy.
Bardzo będę wdzięczny, bo mam łapy umazane. Mamy, proszę Państwa, ogień, patelnię świecimy i wydawać by się mogło, że placek potrzebuje się smażyć na tłuszczu.
Tak.
Ale jak go opanierujemy ładnie w mące, to on wytrzyma i nie przywrze.
No nie wiem.
Zaryzykujemy?
Proszę zaryzykować, ja zobaczę.
Robię nie, niewielkie placuszki, formuję tę kulkę, rzucam od razu w mąkę i gdyby Pani zechciała to zakryć mąką, bo ja już się lepię i przygotujmy taką seryjkę, lekko spłaszczyć i rzucać na patelnię, niech nam się to...
Ale to może poczekamy, aż się zagrzeje, tak?
Tak? A, no tak, bo patelnia jest... O, tu jest druga porcja i czekamy. Przypominam, manna, twaróg, jajo, sól. Oczywiście moglibyśmy dać trochę cukru do masy, albo rodzynki na przykład, albo skórkę pomarańczową kandyzowaną w wersji świątecznej, ale cały czas trzymamy się reguły cztery złote za porcję.
Tak, zgadza się.
Czekamy, jak ona, jak dla mnie, rozżarzona szalenie. Spróbujmy.
To ja już mogę, tak?
Tak, rzućmy nasze serniczki i one będą się pięknie rumienić. Ser stopi się lekko, zwiąże z manną i jajami. I zobaczycie Państwo mistrzowskie placki. Dane mi było już parę razy dzieciakom je serwować, były zachwycone. Lepmy dalej, czyli tu praca zbiorowa znowuż nam się przydaje. Prosto w mąkę. Mam nadzieję, że nie pochrzaniłem proporcji, ale nie, jak szklanka poszła.
No nie wiem, zobaczymy.
No właśnie. Zdarza się tak czasem, Pani Aniu, chociaż nie, po latach to pracy to niemożliwe, żeby na przykład coś nie wyszło.
E, za duży staż, tak.
Tak?
To raczej nie.
Czyli jest gwarancja, jak człowiek współpracuje z Panią Anią, że nie ma problemu potem z pysznościami. Dobra. Oczywiście nie przywarły, fantastycznie tańczą po patelni. Delikatnie przerzucimy pierwszy z nich. Który był pierwszy, nie wiemy. A, da się?
Nie wiemy. Da się, da się, tylko nie za bardzo, nie za gorące, jeszcze chwilę.
O nie, nie da się jeszcze. Jeszcze się nie... Właśnie, właśnie. Jest ich tu dużo.
To trzeba poczekać.
Serniczki. Prosty ukraiński przepis. Polecam Państwa uwadze. Ja bym zaryzykował przewrócenie, bo one mają tu za ciasno, troszkę rosną. Pani Aniu, ja od tego zacznę, bo ten mi się wydaje najbardziej taki tu samotnik.
Proszę bardzo, proszę.
Oho. Tak, i on już jest prawidłowy. Ma się tak zrumienić. Szanowni Państwo, zajrzę tutaj. A już, właściwie tak. Ostatnie im sekundy dajmy, żeby ładnie doszły i związały się prawidłowo. Słuchajcie, zrobimy tak. Jeden serniczek, jak spieczony, o, ho, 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 prosto z patelni, o, dłonią własną. I mamy tu miodem polaną porcję pierwszą, to dla dużego głodomora.
Miód.
Dla mniejszego zrobimy może dwa serniczki, które są w stanie idealnym, udowadniam to Państwu. O, lekko zrumienione, miodem potraktowane i udekorowane choćby jednym listkiem świeżej mięty. Wersja mini, wersja maxi. Myślę, że tu mamy cztery złocisze, tu nie przekraczamy trzech.
Pięknie. Tak, tak.
Szanowni Państwo, a zatem proszę spróbować Pani Aniu.
A czy mogę tego chłodniejszego, tak?
Te przestudzone, tak, no szczerze. Proszę walnąć najszczerszą opinię.
Wyśmienite.
No.
Super.
Jest? Można? Można. Zapraszamy do Wierzbicy. Tu prawdopodobnie serniczki w menu szkolnym będą się pojawiały regularnie.
Tak.
Tak?
Zapraszamy.
Do widzenia. Klikając w Pajacyka, pomagasz nam przygotować zdrowy i smaczny posiłek dla każdego dziecka. Domagając się utrzymania stołówek szkolnych, sprawiasz, że łatwiej nam będzie dotrzeć z posiłkiem do wszystkich, którzy ich potrzebują. A zatem klikaj Pajacyka codziennie.